Cześć, jestem Kibi i serdecznie z Krzychu. Dzień dobry bardzo. I będziemy krali w. Minecraft'a. One block. A tak znalazłam specjalnie specjalnie serwer, na który szukałam nie, nie wiem, chyba z 3 dni. Taki idealny, idealny dla nas, w którym to można nie to jeszcze sobie zakryć na one bloku, to jeszcze wziąć Tak. Tak. <grym> to co, gotowe? Mary. Tak, chyba tak. I co ja muszę robić? Kopać. Kopać. A, to trzeba zmienić tam. A coś ty myślał. <laughs> <laughs> Kurczak! Pierciule. O! O! No to czasami może spać. To znaczy, wygląda tak, jakbyś spadała. O, ...ale dobrze. pojawiasz na górze. Mamy to. Tak. Liście. Co Węgiel. Takie... O! Drzewo. Fajnie. Kamień! No super! Kolejny! Kurczak! Kurczak! Kurczak. O, kolejny próg. O! Ziemniak. A to co to? Kamień. Na pewno? Nie, nie. a nie to jest. A to nie widziałem. Kurczak mi zasłania. O. To jest ten. Granit. Granit. Drzewo. Drzewo. Driwno. O, skrzynka. Skrzynka, jak miło. A to się. Chyba kurczak się zabił. Tak, kurczak się zabił i w tej skrzynce była trapinka. O. I ścina cukrowa i konwalia. Czyli w skrzynkach też coś może być. Mhm, jak miło. Na mnie bardzo. A po kim to krzypa? Nie wiem. No prawo! w szarcie śmiało! <grymne> leci! Ja <grymne> leci cały czas. Ja pitole! <grymne> no ty jesteś po prostu poski, wiesz? No. no to masz kolejnego, co ty kurwa chcesz? <grymne> A, skrzynka. Ej. Czekaj, stój. Łódki to staliśmy, fajnie. Ej, nie, nie. <grym> Teraz to nie ja! Ja też nie! No ty sam się zabił, kurczek. Tak. Dobra, ty piesz Kilo Piepiorę ja Siekierę. Dobra. No chyba sobie ja robicie. Dobra, teraz ty nie. A, to była ziemia. Diory. Fajnie. Ziemia. K. Ka... Dajcie płotę. Co? Płota. Może na dole będzie skarb zobaczył. to. Co byś? Ziemia. No i co ja mam ci z tym faktem stawić? Łopata. A teraz ty. Teraz ja. Teraz ja. Teraz ty. Nie. Ziemia. Znowu ziemia. My mamy trawkę, tak nie. żeby trawkę nie. posadzić. Nie. Nie mamy trawki, żeby nie. trawkę posadzić. A tu byśmy musieli mieć jedwabny dotyk. Tak. Do żelazo czy miedź? Żelazo. Tu nie jest ta generacja, co jest miedź. Nie, bo my z 1,17. Tak, a my kromy na 1,16. Tak, 5. Tak. No i na co czekasz? No ty masz drewno. Tu miałaś się kierownicę. Ja Siekiela motyka krowa. Dupa. Pochopana szafie trupa. Siekiela motyka kot i jest właśnie. Właśnie przyszedł, przyszedł SMS. SMS. Dobra. Mam. Co to jest to jest ziemia grzybowa a grzybowa na obiad tak <grybowa> znowu coś co to było co nie wie? wiem. E, jest to sami usuwanie te czego e, i temu spotłoki aha no ja. o ja mam też i ten nie nie mam co ja nie mam ten kufel to masz i ten potem nie przychodzi yy. Na co ty czekasz? Kom dalej. Ja patrzę czy może, może, możemy sobie oświetlić... A tak, możemy sobie oświetlić. Marko? A no, Szybko? mamy przecież, no. Pochodnie. Mamy i no pochodnie. No. Tak. Ziemia. Tak. Drewno. Tak. Trawa. Tak. Ja idę do sklepu mhm. i pokażę ludziom. Dlaczego co... jeszcze mi się spodobało e, ten serwer, ponieważ ktoś... to jest na starych, starych, się tak powiem, zasadach, w jakich my kiedyś graliśmy na serwerze, gdzie właśnie trzeba było napisać na tabliczce. No, taki inny sklep, taki. No. Taki klasyczny. Tak, i po pamiętał. prostu... Jak ja tutaj patrzę, to taka, taka łezka mi się zakręciło w oku. Prosiak. O, fajnie. I Nie spadnie? Chyba nie spadnie. Jak się tutaj rozkrącam? Aha, po... Bo... Uj, sel. Po e... 16 musimy mieć sztuk. Mhm. Żeby cokolwiek tutaj sprzedać. Mhm. Cześć. Dobra, poziom zerowy. A, poziom drugi musimy mieć, żeby ulepszyć... Tak. A to w ogóle nam się coś napija to tak kopiemy. Czekaj, jeszcze możemy. E, tak, coś się powinno napijać. Poziom tak, był. A no, 96 punktów do następnego poziomu, a było 99. Dobra, kopiemy. Po... No. Krowa. Cześć ku! Cześć, Cześć Mućka, chciałem powiedzieć. Powiedz, nie masz jakiś próg? Bruk. Trzy. Bo trzeba poszerzyć. Ten blok nigdy nam się nie kończy, Raczej tak? nigdy. No. I te mówka. Bo tu tak. żadnego nigdzie survivalu nie ma, w razie co. Mm. Raczej nie. Dobra. No bo no w sumie różne są skybloki, tak? I... Właśnie, ciekawe no. czy jest... No, ale to jakby... taki skyblok że one block. No tak. No, w sensie tak. tak. A jestem w ogóle ciekaw, czy gdzieś... Jest nether tutaj. A nie, słyszałam zresztą... zampiaka piaka? Nie, pająka słyszę. Gdzie ten pająk? Dużo on jak się kopie ten... O, słyszałaś? No ale... What? Gdzieś jest, ale... No bo coś się pojawiło, ale zniknęło od razu. <grym> e, rozwaliłeś całą skrzynkę. Jak? Ja nawet jej nie tykałem. Nie mamy? Co nie mamy? Skrzynki. Gdzie jest skrzynka? Ja mam jakieś dwie skrzynki, ale nie wiem czy one. Na no, popoły, twoje skrzynki. Aha, to jest chyba ta skrzynka. Nie wiem czemu, czemu mi się ona w ogóle wpadła, ale coś musiało zniszczyć ją. Ja na pewno nie, bo ja sobie tylko ten bloczek dawałem. Nie? nie, postaw skrzynkę. Tutaj mamy. Wygląda, że ja mam te wszystkie itemki ze skrzynki. No. Ale czemu? Nie mam pojęcia. <grym _> no. Jest ten o, tak, to jest ten o, tak. tak. Ale tu cię mnie. mówiąc, my pierwsze Pierwszy raz kremy y, na one Plonku. Tak. No na co jest jak no, nowe no, coś w Minecrafcie. Tak. Szczerze mówiąc. Ty, ale krówki nie mamy. Spitoliła nam. No, Na patrz, sososa. No. Ale podejrzewam, że jak będziemy mieli większą wyspę, to one tak nie będą nam uciekać, bo sobie możemy jakoś odgrodzić czy coś. Tak. No. Okej, okay, spróbuję już sprzedać jakieś tam rzeczy. Mhm tak, bo na ulepszenie jest 1000 kasy pieniążków, pieniążków. tak, okay. to? tak, mam 60 co byśmy tak potrzebowali? a, to już udało się sprzedać tak, tak, tak. dobra, co my potrzebujemy w sumie? Mhm. Możliwy dostęp. Siemniaki, a potrzebujemy poty. Tak, pota jest najważniejsza teraz. A, no woda się przyda. Woda się przyda, przyda. Tu nie ma, tu nie ma. Albo jestem ślepa jak zwykle. Hmm? A. Kurczak. Koko. Ko, ko. Koko? Koko! Koko, koko, koko! To nie, to nie. Jest niebieski lód, ale chyba to nie jest to, czego poszukamy. Saconki. Nie, jest potrzebna nam woda. Bez wody ani rusz. No, i lawa. A, no i lewa. No jestem ślepa. Może nie mam. Dobra, trzeba sobie w szkilów zrobić, bo już nie mam. Jest makma plok, ale chyba nie o to chodzi. Mhm. A dobra! Jestem ślepa. Jest woda? Jest woda. Nie no widzisz. Droga? Yy, 750. 750 za wodę? salafę A za wodę? 550. No i sobie chyba jaja robię. Weźmy jakośwa do... Nie wiem, do Biedronki. Kupmy kuźwa wodę za... Ale są chyba questy tutaj. <grych> wiem właśnie. Coś o co jest. No, są questy. Trzeba zaraz coś zrobić. Ogarnąć. Może nie hardcore... Butowanie? E, Mm -hmm. Nie butowanie. Nie. Nie. No te rolnicy, no. No. No ale pyseka ani róż. No tak. O, ale będziecie mieli roboty. Będzie od cholery. Zrobić ci kilo. Nie chcesz. A jak chcesz tutaj. Poczekaj. Nawet nie mamy próbka, żeby zrobić piec. No nie ma. Weź ty, kurczak się odsuń. Simaj. Dziękuję. O, skrzyneczka. Tak. Jakieś ciekawe itemki. Linka. No. I te. Kwiatki. Mhm. Dobra, ty. Mhm? Ty się kieraj jaki loft czy jak? Tak, bo ja mam kamienną, bo Dobra. mi jeszcze na jednym kamieniu. No. Dobra No cój się. No, co za katy? Co za gady Kłazy Ptaki Taki Króliki kuźwa. Ja nie wiem czy w tej wersji można króliki. A nie wiem, nie pamiętam gdzie one były. Też nie pamiętam. Szybciej idziemy, nie? Takim killem. Na... <laughs> już... ja. nie mogę. Okay. Czaki, krowa. Masz trochę bruku? A ja właśnie chcę ten zrobić piecyk. A, dobra, dobra, to rób. Dlatego tylko musimy kopać, kopać, kopać! Spalaj. Świnia nam zobrazi Dobra, kopiemy dalej, nic ty mi ale kopiemy dalej. No o jasne, ty się... Właśnie popiłeś świnkę. <laughs> Trudno. Mogła się nie pałętać pod nogami. No, szybciej, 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 szybciej. <laughs> Czekaj. Nie. Eee, powiedziałam się coś ciekawszego. No. Szybciej, szybciej, szybciej. <laughs> Deszcz pada. Fajnie. Nie mamy dachu nad głową. To se srób. <laughs> nie mam z czego. No masz tutaj pełno rzeczy już. Nie, trochę nie wiem. Dobra. Co? O, masz? Piecek Mam. Dobra. O matko, o matko, o matko, ile ja mam tej rzeczy? się nazbierało trochę. Te, kra te kranity anetysy i tak dalej, to sobie możemy ten, usunąć, nie? Czemu? A co, poćpujesz krenitu? No one są ładne później do budowania czy coś. Potrzebujemy kasy. No. No dobra, to na razie tak, coś się później zbierzemy. No. No. A tu w sklepie jesteś? Nie, ja Nie, nas. jestem tutaj. Dobra. A teraz tam? Teraz tam. Najpierw tu, potem tam, potem tam, potem tu. Tak. Gdzie masz Nie opłaca się sprzedawać granitu. Yeah. Tyszka. Aha. Co to było? Co było? Ty, ale może y, kupię saconki? Możesz. A... Wow. Co? Zaklęta książka, zaklęta książka, zaklęta książka, zaklęta butelka, szmaragd. Wow. <grym> Widzisz, się na pokato. to? Ja. Skrzynka. Tak. Tu jest. Taka bogata skrzynka. O matko, kupię saconka za 100. No. Nie, przepraszam, tutaj jest kilka saconek. O! Pięć saconek mam. Dobra. A, za stówę, tak? Tak. O, dobra. Mm. Mamy zwierzyniec tutaj kuś. Właśnie widzę. <laughs> Oj, Jezu. No coraz lepiej to wygląda. No A, ale czekaj ja mam dwa tpiu... miecze kamienne. Nie wiem. Ja też czekaj ja mam. Ja mam jeden miecz kamienny. Czytaj co ja mogę? Mogę świnkną żyć. Kolejna taka ładna skrzynka. Pokaż. Pokaż. No ba, no wziął wszystko. Za późno. A tu masz zobacz. O. A no to jest to samo. No to, ale może się przyda, może będzie można sprzedać za ładną skrzynkę. No może. No. A może. Tak, Dobra, kopiemy dalej. Mhm. No też chyba widzę, że będziemy dosyć długo tutaj kopać, żeby cokolwiek e, lepszego stopić. No dlatego podejrzewam, że też trochę poza nagraniem będziemy grali tak. kopali. Znowu pająk. No właśnie coś chyba to oznacza tak po tej że? że jest odgłos pająka. Nie wiem, raz już jeden pająk był tutaj na górze, nie? A jak to go zwaliłem. Dzień dobry. Krowa. Wiesz ty się odsuń. A ja mam chyba pomysł. Jakoś mamy naprawdę meka, meka, ziemi. Mhm. No to było. <grywa> chyba krówka nam spadła. Ups. Ups. No, ziemi jest dużo. Tu Można tu na razie obłożyć ziemią. Tak. Ziemia też jest spoko, tylko że ziemia przymaka, tak? Jak się ma trzy No, no, że. Co no. ci takich kłopotów na no opowiadał? No, przecież kapie zawsze z ziemi na, pod spodem, jak jesteś, nie? No tak, ale poza tym to nic takiego się nie dzieje. No tak, ja wiem, nie. Gdzie to, jest, to, jest, to, jest, to jest. To jest Czekaj, po coś mi tutaj pisze. Mm. Co, takie małe mamy te? Co? Bo eee, hmm. tyle już nie mogę, patrz. A jakbyś od drugiej strony zaczęła? No, ale ja też tak myślę. O, pięknie. O, eee, ty mam tempowy płot. Hmm. Mam kurtkę jedną. Ale i to. No. Chyba same zwierzę, to co was więcej? Co nie? Mhm. Ja sobie przypomnę, że kiedyś była inna zasada dotycząca robienia płotków. Jak inna zasada? To nie się nie robiło przez te sek. No. Tylko się robiło z samych patyków. O! No to inaczej jest, no. Dobra, ale ja nie mam jak przekonić tam spiesząt. No. Na popych? Hmm. Może na popych właśnie. Na jajko Jakie jajko? Zwykłe. Kurczakowe, tylko że same jajko. Nie, że kurczak wypadł z tego, tylko jajko. Aha, to jak się przepływ. Jak się spali kilka klupek. No, to... <laughs> to no, jak chcesy. Syp zwalić krówki, no to... no. Mieczem. Mieczem, jeszcze kuźwa lepiej. No. No gdzie ty idziesz? Ty tak głupie jesteście. Czego się Was spodziewasz po krowie? A spadła. O, kurczak nam uciekł. O, trudno. Ale tak, mamy dwie świnki, dwie owce. O, tutaj mamy kolejną krówkę. No posuń się. Owce mamy no też. co za krowa? Wiem, że owiec nie było, a faktycznie są owce. A, no chodź mi pomóż posunąć krowę. Eee, może lepiej nie? To ona się nie chce posunąć. O, ona spadnie zaraz. Teraz ci bardziej spadniesz. Otwieraj bramę. Brama Jak druga? Bo u... są dwie. A, bo są dwie. Odpuść dwie. Są dwie. Dobra, mamy to. Tak. Ale mnie wypuść. <laughs> dwie krówki, dwie świnki. co resztę można nas Aha. Co? Ta co tak robi? Nie ma. Nie ma. Spadło. Jak tam stoisz z krokiem? O, kilof ci się skończył, słyszę. E, siekiera. A siekiera, motywka... De, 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 de. 11. Mało. Weźmy sprzedam trochę tej siemi. Sprzedawaj. Da, zobaczę linii. O matko, jaka cisza. Mogę sekwić. Co? Kur. Z iloma mi poleciałeś? Nie wiem. Adrodzenie, ale wszystkie odzyskałem. Aha. Bo zdążyłem wziąć spał i na spał nie zginąłem. Aha. Nieźle? Ale ty, to ja tir nie mogę sprzedać. Nie możesz tir sprzedać. Nie. O, Co nie? No. Ja ci powiem, że w drugą stronę to. Co znowu, znowu. cio. I znowu padłem na wyspę. Dobra. nie co z tym. E, to, że mamy już limit w drugą stronę pociągnięty. W tą? W drugą... Tak. Jak w tą, tak. A w tą? Tak, w tą. Ty, ale. Co? Gdzie jest ten one block? Jaki one? Okay, tu? tu chyba no. Ja ty Ty lupisz straszyć człowieka, wiesz? <laughs> tak, czekaj ile tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziesięć. Na dwadzieścia możemy mieć. Razie. 20 na razie. Dwadzieścia na dwadzieścia. Dzień dobry. Kurwa, myślałem, że zaraz spadnę, nie? A, powiem ci, nie chcielibam. Dzięki, wiesz. Proszę. No. Dobra, ty kilo fias i tak. Trzymaj to. No dobra. Dzień dobry. Pa. <laughs> Miałaś brać. A przepraszam. No. <coughs> Wiesz, że już mamy 26 minut? No. Zaraz będzie trzeba koniec. Czy... Tak. Odcinek pierwszy. Tak. A te a razem powiemy, kiedy ma mają się pojawiać odcinki z One Cloka. 3, 2, 1, w Piątek! Czwar Pio <laughs> <Pio> <laughs> Trauma, co, co mi się obsunęłoś na czwartek? Nie wiem, skończył mi się chyba powiedzieć. A trzymaj. A, dzięki. E, to będzie tak, że będą się pojawiały odcinki z Minecraft w piątek. Minecraft. No, tylko, że to będzie tak, że o 16 będzie się pojawiał farming lub inna seria po raczej zanim tylko skończymy farminga. No nie, tak jest za niedługo. No. A o 18 będzie się pojawił Minecraft. Jeśli z mojej perspektywy będzie farming, będzie z perspektywy krzycha ten. Minecraft. Znaczy. Tak zrobić? No musimy się tak ładnie układać? No, jak to powinno się być. Okaże, nie? Mm. Tak. To albo będzie to na, moich, na moim kanale. Bądź będziemy się zamieniać odcinkami. Mm -hmm. no, Ale raczej będziemy się zamieniać, w, żebyście mogli zasubskrybować nie, to jeszcze mnie, to i krzykasz, byście wiedzieli, że to nasza taka wspólna seria. Tak. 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 Dokładnie. Także co? Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, padajcie na Instagrama oraz na Discorda. Linki macie w opisie. Trzymajcie się. Cześć. Pa!